Was widzowie, to nie jest żaden film, ale to jest trailer. Zaraz tu wam Kamycorek powie, witamy was. No. O. Ja tylko kliknąłem gwiazdkę, a tu już takie rzeczy się dzieją. Wow. Wow. Mam nadzieję, że mnie słyszycie, bo nie umiem żyć. Teraz wam pokażę. Niedługo seria nowa Mam Talent! Uhu! Dodamy za niedługo nową serię Mam Talent. Niedługo seria Mam Talent. Właśnie. Uuu. Tylko nie wiem, jak to się włącza logo. O, ja wam pokażę. Tutaj stoję. Stoi. Zgłoście się, by pokazać talenty. No. <laughs> Tu to jest Not Flat It Hair. Tutaj jakieś tu można. Co? Dobra. Tylko gdzie tu się włącza? O, jest! Co to? Britain's Got Talent. Mam talent. Oli prowadzący i juror. Nie wiem, co to juror, ale się dowiem. No. A tu jakiś Patryk gościu dołączył. A Seba i jeszcze ktoś tam jurorami. Tak. Simon, Amanda, Alessia, Bruno. Uuu. Szkoda, że nie da się zmienić tego imienia. Tam. Zostawcie sub i like. I napiszcie w kom hashtag mam talent. Czekaj, czy źle piszę? Mam talent. Hashtag mam talent zostawcie w komentarzach. Zostawcie sub like, jeśli chcecie dołączyć. No, bo za 100 sub leci kolejna nowa seria, ale tym razem z Minecrafta. Będzie survival. Ja się trochę znam na Minecrafcie. No, napiszcie w kom hashtag mam talent i robimy robloxowy nick. Okej, ale i tak tu już widzę w rogu wytyfy nasz nick. Dobra, napisy końcowe. Czekaj, ja tu jeszcze odpalę gwiazdę. Pyk! Stańmy na scenie! Huhu! Ale tu będzie się fajne robiły napisy końcowe. Na tej scenie. I na tej gwiazdce będzie gwiazda. Kamycorek i Oli i jakiś tam Patryk. Mam talent! Wow!
OLI Games SP Zoo. Ja, pa widzowie. No. A teraz tu pokazujemy talent. Poczekaj, pokażę talent. Dobra? I dobra, dajemy talent. A to mój talent. A to mój talent. <laughs> XD. Ma Brains Gold talent. Oh my god. <laughs> Pyk. Dobra, pa widzowie.